Historia lubi zataczać koło. Czy tego chcemy, czy nie, wszystko się kiedyś kończy, ale i zaczyna. Przez 3 lata hejtowałem chyba wszystko, co się dało. Obrażałem jednostki, subkultury i społeczności, wyszydzałem inność i drwiłem z własnego narodu, plułem na rzeczy święte dla innych, szargałem dobre imię ludzi, których nawet osobiście nie poznałem. Ale przede wszystkim narzekałem. Narzekałem nawet na narzekających. Istna incepcja hejtu. Mógłbym wygłosić tutaj autotyradę, skruchę i wielki żal, jaki czuję do samego siebie i do tych wszystkich słów, które wypowiedziałem, ale tego nie zrobię, bo w sumie po co? Mój czas w internecie przemija i za kilka tygodni nikt już o tym serialu nie będzie pamiętał. A ja odejdę na zasłużoną emeryturę internetowego idioty, na którą czekałem od pierwszego swojego filmu w sieci, czyli od jakichś 7 lat. Nim jednak pożegnamy się ostatecznie, chciałbym jeszcze ten jeden, ostatni raz zaszczepić wam kilka myśli, ale tym razem bez demagogii, pokrętnej logiki czy naciąganych metafor, z których tak często korzystałem. Zacznijmy od tego, że ogromna część z was nie docenia samych siebie. Pisaliście do mnie setki razy, że macie podobne poglądy, że chcielibyście być tacy jak ja, że brakuje wam takiej pewności siebie. Śmiać mi się chce, gdy pomyślę, jak bardzo idealizujecie postać, która nawet nie istnieje. Dakann to osoba, która powinna być dla was przestrogą, a nie idolem czy autorytetem. Tacy ludzie jak moja postać zatruwają życie innym, krytykując wszystkie poglądy, które nie współgrają z jego własnymi. To zaślepiony fanatyk, który działa pod płaszczykiem inteligentnego satyra, kiedy w rzeczywistości jest smutnym ignorantem. Pamiętajcie, że na świecie jest miliard innych, lepszych osób niż jeden grubasek, który nawet nie potrafi schudnąć i pije tani alkohol. Koniec końców nie liczą się poglądy, które sączyłem niczym jad co odcinek. Liczy się codzienne życie, to, że wstajecie z uśmiechem na ustach i z nim zasypiacie. Jeżeli tak jest, to nie potrzeba wam żadnego życiowego przewodnika, a już na pewno nie internetowego. W przygodzie można znaleźć szczęście, co mogę wam osobiście poręczyć. 3 lata tworzenia gigantycznej ilości przeróżnych materiałów nauczyło mnie więcej niż cokolwiek w całym moim życiu. Nigdy nie uważałem się za artystę, pod żadnym względem, ale jeżeli miałbym się tak określać, to mogę śmiało wam powiedzieć jedno. Twórzcie. Cokolwiek. Fotografie, obrazy, muzykę, wlepki, mapy w CS-ie, malujcie węgielkiem portrety własnej starej. Oddajcie z siebie cokolwiek. Nie przejmujcie się szarością tego kraju i syfem, z którym trzeba mierzyć się każdego dnia. Większość z was, tak samo jak i ja, ma jeszcze do odkrycia cały świat, czy to na drugiej półkuli, czy za granicami własnego osiedla. Zresztą Polska nigdy nie była szara, wręcz przeciwnie, mieni się kolorami i chaosem, w którym ciężko jest się odnaleźć, ale warto próbować. Nie marnujcie życia na myśleniu o tym, jak bardzo jest źle, jak ciężkie czasy was jeszcze czekają, jak długo jeszcze nic się nie zmieni. Nie wymagajcie zmian od całego kraju, bo znając świat, nie nastąpią jeszcze do 20 urodzin waszych wnuków. Wymagajcie zmian od siebie. Małych, maluteńkich zmian. Nie będę tutaj wciskał kitu, że musicie się każdego dnia uśmiechać, bo po co zarażać sztuczną szczerością.
Mamy jednak tylko jedno życie i serce mi się kraje, kiedy patrzę na ludzi tak bardzo zajętych myśleniem o tym, czego i kogo nienawidzą. W ignorancji omija nas więcej, niż zdołamy się nauczyć z największej biblioteki świata. Nigdy nie dajcie sobie wmówić, że wygląd, urodzenie i charakter determinują to, kim będziecie w przyszłości. Całą swoją edukację ledwo zdawałem z klasy do klasy. Od kiedy pamiętam, jestem grubasem, a do tego wszystkiego nie mieszczę się na siedzeniach w tramwaju. Nie mam żadnej odpowiedzialnej pracy i nie osiągnąłem niczego konkretnego w życiu i pewnie jeszcze długo nie osiągnę. Jestem wycofanym, zagubionym samotnikiem. Ale mimo wszystkich tych wad właśnie słuchacie mojego głosu i patrzycie na mój szpetny ryj. Niech to będzie dla was dowodem, że da się. Nawet jak wszyscy mówią, że to nie ma sensu i jest głupie. Jeżeli kiedykolwiek pozwolicie, aby ktoś sprawił, że będziecie wstydzić się swojej pasji, albo strzelcie go w mordę, albo porzućcie pasję, bo będziecie ją tylko zabijać. Jeżeli jara was machanie mieczem świetlnym i przebieranie się za myszkę Miki, róbcie to. Jeżeli nosicie na szyi pierścień albo codziennie czytacie komiksy, nie przestawajcie. Zazdrość i niezrozumienie to najgorsze, co może was spotkać, ale w sumie, czy to tak wiele? Koniec końców, wszystko się kiedyś kończy. Nieudane przyjaźnie, gimbaza czy znienawidzona praca. A nawet seriale w internecie, ale akurat po tych nie ma co płakać. Chciałem nakręcić chociaż jeden odcinek, w którym nie pada ani jedno przekleństwo, no ale niestety kurwa nie da rady. No ale jebać. To były długie 3 lata, w których nigdy nie zostawiliście mnie bez komentarza, wsparcia czy krytyki. Pochwały i hejty doceniam zawsze i od każdego, choć mogliście tego nie odczuć, za co was przepraszam. Nigdy nie zrobiłem odcinka o Gwiezdnych Wojnach i bardzo nie lubię długich pożegnań, dlatego po prostu popatrzcie ze mną na te podwójne słońca. Jak już zżynać, to od najlepszych. Trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś tam w sieci. A, i tak naprawdę to lubię dzień tygodnia, jakim jest piątek. No bo kto kurwa nie lubi początku weekendu?
The Force will be with you always.
Teraz będziesz miał czas na kręcenie piątku 3.